Siemanko, siemanko. Masz starszy typ radia, albo masz takie radio, które nie ma D S P, albo twoje D S P w radiu cię nie satysfakcjonuje. Mam tu na myśli szczególnie filtr przeciwszumowy. Jeżeli masz taki problem, to zapraszam do obejrzenia mojego odcinka, ponieważ jest na to bardzo fajne rozwiązanie. Zapraszam. To rozwiązanie nazywa się rmnoise. Jest to program, jest to aplikacja, która według opisu, korzystając z, z zasobów sztucznej inteligencji, umożliwi odfiltrowanie szumów w naszym radiu. Użycie jest banalnie proste. W zasadzie sprowadza się tylko do tego, żeby ściągnąć program, zainstalować go, następnie przesłać sygnał audio z radia do naszej karty dźwiękowej na komputerze, odpowiednio go skonfigurować i już możemy się cieszyć czystym, fajnym dźwiękiem modulacji. E, słuchajcie, ten program e, bardzo łatwo znaleźć, wystarczy wpisać jego nazwę e, w języku angielskim na przeglądar- wyszukiwarce Google. E, następnie przechodzimy sobie tutaj do pierwszej strony, która się pojawia. To jest taki tutaj adres Our Net Place, coś takiego. I e, możemy teraz sobie pobrać oprogramowanie z tej strony, zapisać je gdzieś na pulpicie. Ona mi się tutaj zapisała na drugim pulpicie. O, tak wygląda, tak wygląda instalka. Następnie należy to sobie zainstalować, czyli klikamy podwójnie, dostaniemy informację z Windowsa, że jest podejrzany plik, OK. Tak czy inaczej uruchom. I teraz naszym oczom ukaże się instalator, klikamy sobie dalej, zainstaluj. Proces instalacji przebiega bardzo sprawnie. I teraz, kiedy jesteśmy już gotowi, możemy sobie, że się tak wyrażę, uruchomić program, czyli zostawiamy sobie to tutaj Launch rmnoise włączony. I moi drodzy, za chwilę się uruchomi nasz program. I teraz e, tak, tu chwilę potrwa, aż on sprawdzi, co my tutaj mamy na pokładzie. I program wygląda w następujący sposób. Jest to bardzo proste okienko.
e, w którym mamy do wyboru pięć typów filtra, filtrowania. E, Zanim na, natomiast e, zaczniemy go używać, należy go skonfigurować. Tak jak powiedziałem, w starszych radiach będziemy musieli sobie kablem takim na przykład typu jack-jack połączyć wyjście audio naszego radia z wejściem audio naszej karty dźwiękowej w komputerze. Natomiast w wypadku, w moim przypadku ja mam yeasu dziewięć dziewięć jeden A i tutaj jakby karta dźwiękowa już jest wbudowana w radio, więc w moim wypadku ograniczy się konfiguracja tylko do wybrania tutaj w opcjach sterownika. I tak, urządzenie wejściowe jest to mój kodek U S B audio wbudowany w radio. Natomiast jeśli ktoś ma jakąś tam kartę dźwiękową z wejściem, no to musi wybrać sobie tutaj w tym miejscu swoją kartę dźwiękową. Natomiast jeśli chodzi o wyjście tego e, sygnału po odfiltrowaniu, zostawiamy to bez zmian, to będzie zwykle po prostu głośnik naszego komputera, tak? Czyli e, tutaj możemy to pozostawić sobie bez żadnych zmian. Tutaj możemy też ustawić sobie bufor, e, tak jakby opóźnienie e, naszego sygnału e, tego bez filtra względem tego odfiltrowanego. Defaultowo jest to dwieście milisekund. Ja sobie troszeczkę zwiększyłem ten, ten, ten bufor, ponieważ ta, to opóźnienie jest marginalne, a to filtrowanie jest wtedy troszeczkę dokładniejsze. Kiedy jesteśmy gotowi, pokażę teraz, jak to wygląda w praktyce. Podgłoszę teraz sygnał na wejściu mojego radia. Już powinno być słychać. I teraz posłuchajcie, poszukamy sobie stacji, która gdzieś pracuje tutaj na paśmie.
To that. And uh, my amplifier was an old K W one thousand, fifty-one years old.
Ok.
<laughs>
Ok. To jest dość silna stacja, więc nie wiem, czy będzie dobrze słychać ten efekt. I teraz tutaj mamy przycisk bypass.
So I've only just
W tej chwili nic się nie dzieje.
the new Yaesu S T D X ten and
Tak brzmi po prostu modulacja mojego radia bez żadnych filtrów. Oczywiście jeszcze upewnię się, że w radiu mam wyłączone wszystkie inne poprawiacze, czyli Digital Noise Reduction, Digital, Digital Notch Filter, Contour, Shift, wszystko ustawione na zero.
take it with me, Marco.
I teraz słuchajcie, o, znikła stacja, tej drugiej nie słyszę. I teraz słuchajcie, y, tym suwakiem po lewej stronie y, ustawiamy sobie jakby mm, ilość tego odfiltrowanego sygnału, czyli jakby jakość pracy tego filtra. W tej chwili przesunięcie w górę lub w dół nie wprowadza żadnych zmian, a to dlatego, że mam ustawiony bypass, ale kiedy wyłączę bypass, ustawię tutaj na razie na zero. Widać, że już pojawia się jakieś lekkie opóźnienie. I teraz tym suwakiem, przesuwając w górę tym suwakiem, odfiltrowywuję sobie, odfiltrowywuję sobie poziom tych szumów. E, tutaj widzę, że ta transmisja się zakończyła w tym miejscu, e, więc trzeba byłoby poszukać jakiejś innej, najlepiej jakiejś bardzo zaszumionej. Odsunę się trochę. Dobra. Tam było jakieś wywołanie albo rozmowa. Zaczekajmy chwilę.
Uh, Mexico one, Echo Quebec Delta.
I teraz ciągnę do góry
Mexico one, Echo Quebec Delta, Q S L.
i posłuchajcie, jak znikł szum, a jak słychać modulację. Teraz słychać nawet tą drugą stację, było, z którą on rozmawiał przedtem. Nie do końca, nie ma sensu ciągnąć tego na maksa tutaj.
Mexico one, Echo Quebec Delta.
Lekko.
Mexico one, Mexico one, Mexico
Q S L. Mexico one, Echo Quebec Delta. Mexico one, Echo Quebec Delta, Q S L.
Teraz znowu dla porównania wyłączę ten.
negative, negative, Mexico one,
Słyszymy teraz dwie stacje, obydwie stacje słychać.
And Mexico one, Echo Quebec Delta.
Teraz włączę, doprowadzę znowu do szumienia.
Mexico one, Echo Quebec Delta. Mexico one, Echo Quebec Delta, Q S L.
Mike one, Echo Queen Delta, per te referenza Bravo Sierra due uno, due uno, ventuno, eh, eh,
O, tutaj na tej stacji cichej lepiej słychać, zobaczcie.
Q S L, thank you, thank you. From Mexico one, Echo Quebec Delta.
Ponakładali się chłopcy.
Bye-bye.
grazie, ciao. Delta Kilo nine Alpha Tango, I twenty-one, referenza ventuno, Brescia ventuno,
Jak o wiele bardziej przyjemny staje się ten odbiór. To jest zupełnie, zupełnie co innego. Znowu włączę bypass teraz. Czyli tak brzmi oryginalnie z tymi szumami wszystkimi, którymi tutaj mam w okolicy, z zakłóceniami i tak dalej. A tak w momencie, kiedy załączy się filtr.
Ok, ventuno, aspetta perché ho un problema,
Kwestia teraz, ile tego filtru chcemy tutaj sobie pozyskać, no to już jest nasza sprawa. Także widzicie, że to jest bardzo proste w użytku. Dodatkowo możemy również odfiltrować sobie dźwięk na przykład w F M-ie. To zróbmy jakiś test na przemienniku. Ustawię sobie teraz tutaj e, ten, ten F M-owy, F M-owy filtr i przejdę na pasmo dwóch metrów, ale ktoś tutaj by musiał się z dalszej, z dalszego miejsca do mnie odezwać.
è un problema, un problema per
Ogólne wywołanie, ogólne wywołanie, czy jest tu jakaś stacja trochę dalej oddalona od Redy? Nie tutaj stacje okoliczne, tylko trochę dalej jakaś stacja oddalona ode mnie, która mnie odbiera i czy mogłaby mi odpowiedzieć?
Ale nie chodzi ci o Gdynię?
Nie, Bruno, nie chodzi mi o Gdynię właśnie. Chyba że wiesz co, a masz ręczniaka może pod ręką gdzieś?
No mam.
Albo coś bardzo małej mocy, co by bardzo szumiało, bo jak masz tak jak teraz mieć, to jest perfekt. Ja potrzebuję stację, która będzie szumieć. S P dwa M W Z S Q dwa T A C.
Tak, odpowiada M W Z.
Brunon, a mam jeszcze chytry plan. Słuchaj, a czy moglibyśmy przejść na sto czterdzieści cztery trzysta i zrobić test w S S B?
sto czterdzieści cztery trzysta, oczywiście, że możemy. Tam mi tylko tam krótką chwilę zajmie i zaraz tam będę, Roger.
Dobra, przechodzę również. Szybkie przejście, przestrojenie na sto czterdzieści cztery trzysta tutaj, o. Jestem i tu będzie mod U S B. Okej.
Quebec dwa, Tadeusz.
Adam Cezary. Tu Stefan Paweł dwa, Maria Wanda Zosia.
Tak, w stu procentach, bez żadnych zmian, tylko modulacyjnie, tylko tutaj oczywiście na wskazaniach spadło, nie? Ja zszedłem do pięciu watów, Brunon, dawaj te dwa waty, zrobimy jeszcze test na dwóch watach. Dobra, Brunon, teraz włączam bypass, czyli obchodzę ten filtr i teraz będę cię odbierał tak, jakbym chodził bez filtra. Proszę jeszcze jedną modulację.
Proszę bardzo, Stanisław Quebec dwa, Tadeusz Adam Cezary, Stefan Paweł dwa, Maria Wanda Zosieńka.
Uwaga, włączam filtr.
Ja w tej chwili pracuję z mocą dwóch watów. Jeszcze wyłączę kompresor, wyłączę kompresor na dodatek.
Wyłączam filtr.
W tej chwili dwa waty S S B bez kompresora, bez, bez kompresora.
Włączam filtr.
No sygnał tam na pewno u ciebie spadł. Z powrotem włączyłem kompresor.
Wyłączam filtr.
No proszę, z dwóch watów jaka ładna łączność. Stefan Quebec dwa, Tadeusz Adam Cezary, Stefan, Stefan Paweł dwa, Maria Wanda Zosia.
I włączam filtr. Ok, Brunon, wszystko jest jasne, mam potestowane. Słuchaj, ja myślę, że my w ogóle przejdziemy chyba na stałe tutaj na to S S B, ponieważ modulacja jest znakomita, nikt nie będzie nam przeszkadzał, to numer dwa, a numer trzy, że moc będzie o wiele lepiej wykorzystywana w tej <laughs> modulacji. Także chyba częściej tu posiedzimy, co ty na to?
Eee, wiesz co, ja ci to nagram, żebyś ty to widział, jak ja ciebie tutaj...
Tak jak mogliście tutaj przez chwilę posłuchać tych naszych testów, urządzenie naprawdę robi robotę, pracuje, naprawdę warto to rozważyć sobie, czy chcemy takie urządzonko sobie podłączyć, bo naprawdę jest to fajna rzecz. No i co? I chyba trzeba polecać. Sztuczna inteligencja robi robotę, więc myślę, że no, to może być dobry kierunek. Także pozdrawiam, życzę udanych zabaw, wszystkiego dobrego. siedemdziesiąt trzy.